Sędzia Anna Maria Wesołowska. Filip Grabowski jest oskarżony o to, że doprowadził swoją dziewczynę Karolinę do śmierci samobójczej. Oskarżony nie przyznaje się do winy i twierdzi, że całe zajście to intryga Żanety Krzyżanowskiej. Matka dziewczyny jest przekonana, że to znajomość z Filipem doprowadziła jej córkę do śmierci. Jednak psycholog jest zdania, że postawa matki mogła być powodem samobójstwa Karoliny. Żaneta Krzyżanowska przedstawia dowód, który może świadczyć o tym, że winnym samobójstwa Karoliny jest jej brat, Michał.
Karolina nigdy nie była dla ciebie koleżanką. Zdradziła się nieraz i ona o tym wiedziała.
Ale dosyć już tej dyskusji.
To jeśli można, Wysoki Sądzie, ja bym prosiła o odtworzenie dowodu numer 7. To jest fragment wideobloga, na którym Karolina dokonuje oceny swojej przyjaźni ze świadkiem.
Proszę, pani Aniu.
Chcecie wiedzieć, kim jest dla mnie moja najlepsza przyjaciółka? Jest zwykłą d***ką. Knuje za moimi plecami, chce mi ukraść chłopaka. Co za szmata. Dlaczego ona mi to robi? Przecież może mieć każdego. Dlaczego akurat on?
Ale ja nie chciałam jej go ukraść. Ja ją ostrzegałam przed Filipem, mówiłam, że on zachowuje się dziwnie, że chce nas skłócić. To on doprowadził do tego, że Karolina nie chciała z nikim rozmawiać, tylko z nim. Ona słuchała wszystkiego, co on jej kazał mówić i robić.
A wiesz, co dokładnie oskarżony mówił Karolinie?
On wmawiał jej, że jest najgorsza, że mu się nie podoba. Ja nie rozumiem tylko, dlaczego on zawsze wyskakiwał z takimi głupimi komentarzami, jak siedziałyśmy razem. Mówił, że lepiej wyglądam od Karoli i że jestem ładniejsza.
Fantazjujesz, nigdy tak nie mówiłem.
Jak to nie? Robiłeś wszystko, żeby doprowadzić Karolinę do ostateczności. Mieszałeś jej w głowie i wykorzystałeś tego naszą przyjaźń. Dlatego właśnie kazałeś mi przyjść do jej do domu. Zwabiłeś mnie tam. Chciałeś, żebyśmy raz na zawsze przestały się przyjaźnić. Po co w ogóle namówiłeś mnie na to głupią kolację?
Po co tam w ogóle przyszłaś?
Proszę o spokój. A opowiedz nam o wydarzeniach z 28 lutego.
Wysoki sądzie, no w tamten poniedziałek dostałam SMS-a, by wysłany z bramki przez komputer. Ale treść była tego taka, jakby to Karolina napisała. Było tam, żebym przyszła do niej koło 4:00, bo koniecznie chce ze mną o czymś porozmawiać.
No i jak zareagowałaś na tę prośbę?
No, nie podejrzewałam, że to od niego. Pojechałam do domu do Karoliny, otworzył Filip. Powiedział, że Karolinie przedłużyły się zajęcia, no i żebym z nim poczekała w środku, bo on też na nią czeka z kolacją.
I co działo się później?
Weszłam do środka, Filip powiedział, czy może coś zjem. No od rana nic nie jadłam, byłam strasznie głodna, więc się zgodziłam. Potem nalał mi wina, no i nie wiem, jak to się stało, że znaleźliśmy się na tamtej kanapie.
On mnie upił, on dosypał mi czegoś do alkoholu.
Tak, proszę pani, 3 godziny później była pani przesłuchiwana przez policję i wówczas na pewno nie była pani pod widocznym wpływem jakiegokolwiek środka odurzającego.
Normalnie przecież bym się z nim nie całowała na tej kanapie, jeszcze wiedząc, że Karolina za chwilę wróci do domu.
No właśnie, co się stało, jak Karolina wróciła do domu?
Dla mnie to było totalne upokorzenie. Żenada, jeszcze jak on się wtedy zachował.
To znaczy jak?
No jak dupek, no cieszył się z tego, że Karolina nas nakryła. Udawał, że nie wiadomo, co robimy. No, jak weszła, to rozpiął mi stanik. Wiedział, że ona się patrzy, że jeszcze bardziej ją tym zdołuje. Wykorzystałeś mnie!
Chyba na odwrót.
Ale proszę o spokój. Co działo się dalej?
Karolina poszła do swojego pokoju, a Filip za nią.
To ty za nią poszłaś, rzuciłaś jej nóż.
Filip kłamie, ja chciałam za nią pójść, wytłumaczyć to jej, ale musiałam się ubrać. On za nią poszedł.
A czy oskarżony coś powiedział, jak wrócił?
No powiedział, że teraz nie da się z nią o niczym porozmawiać i najlepiej będzie, jak wyjdziemy. No i ja mu głupia uwierzyłam. On chciał zniszczyć Karolinę, ale to rodzina była jej największym wrogiem. Ja już sama nie wiem, kto ją zabił. Czy Filip, czy Michał. Przecież on był w pokoju Karoliny zaraz po tym, jak wyszliśmy. Była jeszcze ciepła, czy jeszcze żyła? I to ty ją zabiłeś.
Żaneta!
Dlaczego on nie może się przyznać, tylko siedzi cicho? Wszyscy mówicie mi, że to jest moja wina przez to, co robiłam z Filipem. Wszyscy kłamiecie.
Zabiłeś ją! Wszystko sobie zaplanowałeś, a ja myślałem, że ci winny, a to ty jesteś winny, tylko ty! Poznajesz? Zabiję cię, ty gówniarzu!
Leszek, jak ty się zachowujesz?
Proszę się uspokoić, panie Dudzik.
Proszę, proszę o spokój.
Uspokoi się pan, czy chce pan ochłonąć na korytarzu?
Postaram się.
Kim pan jest?
Lesław Tarnowski, jestem ojcem Karoliny. Kiedy zeznawałem w śledztwie, jeszcze nic nie wiedziałem. Teraz wiem wszystko. To jest zabójca i ja przyniosłem dowody.
Ale proszę się opanować. Tylko dlatego, że jest pan ojcem Karoliny, nie wymierzę panu kary porządkowej za takie zachowanie.
Ale tu chodzi o moje dziecko. Miałem córka przez tego człowieka. Zresztą naprawdę muszę się uspokoić.
Ja też tak myślę. Proszę usiąść. Czy do świadka są jeszcze pytania?
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, możesz usiąść. Panie Dudzik, proszę podać mi te materiały. Proszę podejść do barierki. I proszę się przedstawić.
Nazywam się Lesław Tarnowski, mam 48 lat, mieszkam w Wilanowie.
Oskarżony jest dla pana osobą obcą.
Jak najbardziej.
Proszę powiedzieć, w jaki sposób wszedł pan w posiadanie tych materiałów i czego one dotyczą?
Wysoki sądzie, znalazłem te zdjęcia w moim hotelu, w piwnicy, pośród starych dokumentów. Na tych zdjęciach jest poprzedni właściciel tego hotelu i jego rodzina. Chłopak ze zdjęcia przypominał mi Filipa i postanowiłem to sprawdzić. Poszedłem tam do ich domu.
I co pan tam zastał?
Starą ruderę, nikt tam już nie mieszkał. O, ludzie gadali, że wszystko odziedziczył ich syn, ale rzadko przyjeżdża. Wszedłem tam, żeby się rozejrzeć i znalazłem te wycinki, które sędzia ogląda. Wtedy poukładałem sobie to wszystko w głowie.
Co takiego pan sobie poukładał?
Ludzie mi powiedzieli, że poprzedni właściciel hotelu Tomasz Chorabik zaraz po tym, kiedy wykupiłem od niego hotel, popełnił samobójstwo. Powiesił się na strychu. Podobno syn go odnalazł.
To ty go zabiłeś. Ty i twoje machloje, przez które zabraliście nam hotel. Zrujnowałeś moją rodzinę. Doprowadziłeś mojego ojca do samobójstwa.
I co? Chciałeś mi odpłacić tym samym? Zabijając moje dziecko!
Zabijając waszą próżność. Poczucie, że jesteście nietykalni. Że wszystko możecie kupić za te wasze brudne pieniądze. Karolina była tylko środkiem do celu.
Ty potworze!
To wy jesteście potworami. Nikt z was nawet nie pomyślał, że zostaliśmy bez grosza z matką po śmierci taty. Pamiętasz, co jej powiedziałeś, kiedy do ciebie przyszła, żeby się zatrudnił ciebie jako sprzątaczka? <laughs> Że słyszałeś, że kradnie. Poniżyliście nas. Nienawidziłem cię za to. Was wszystkich. Niszczyłem Karolinę dzień po dniu. Na waszych oczach. Cieszyłem się, widząc, że jest coraz bliższa samobójstwa.
Czyli to pan wysłał Karolinie tego maila namawiającego do samobójstwa i pan rzucił jej nóż.
Zrobiłem to z przyjemnością. Ostatnie miesiące były nagrodą za to wszystko, co spotkało moją rodzinę ze strony tych ludzi. Prędzej czy później Karolina i tak by się zabiła, nawet gdybym jej nie pomógł. Okazało się, że ta cała rodzina jest chora. Ta próżna lalka, jak jej mamusia, jak jej brat, jak jej koleżanka, jak wy wszyscy.
Ty chory świrze!
To wy jesteście chorzy. Wasz świat jest chory. Wyjdę z więzienia i was zniszczę. Wszystkich po kolei, ciebie też, rozumiesz?
Wystarczy, panie Grabowski. Czy są pytania?
Nie, dziękuję, Wysoki Sądzie.
Dziękuję.
Dziękuję, proszę usiąść. Zamykam przewód sądowy, udzielam głosu panu prokuratorowi.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Wysoki Sądzie, we własnym domu, we własnym pokoju popełnia samobójstwo młoda, śliczna dziewczyna. Ten akt desperacji, to samobójstwo widzimy dlatego, że tę tragiczną chwilę rejestruje kamera w jej komputerze. Widzimy obraz, widzimy Karolinę i słyszymy dźwięk. Słyszymy bowiem, Wysoki Sądzie, ostatnie słowa, jakie Karolina wypowiada za ziemskiego żywota.
Karolina mówi, to twoja wina. Zabiję się. Zabiję się przez ciebie. Te słowa kieruje do oskarżonego, bo oskarżony zamiast próbować jej pomóc, pocieszyć, podać pomocną dłoń, rzuca nóż, którym ta dziewczyna odbiera sobie życie. Wysoki sądzie, to nie jest naturalny porządek rzeczy. Ludzie nie odbierają sobie tego, co mają najcenniejsze, nie odbierają sobie życia od tak. Musi być jakaś istotna przyczyna. A tutaj tą przyczyną był plan perfidnie utkany przez oskarżonego i muszę to powiedzieć, z konsekwencją został zrealizowany od samego początku do samego końca. Wysoki sądzie, skończmy ten proces. Skończmy sprawę oskarżonego. Uznajmy go za winnego. Wymierzmy mu 4 lata pozbawienia wolności i wyjdźmy z tego sądu. Dziękuję.
O co pani prosi sąd?
Wnoszę jak prokurator.
Proszę usiąść. Pani mecenas?
Dziękuję bardzo. Wysoki sądzie, rzeczywiście Karolina była bardzo piękną dziewczyną. Bardzo piękną i bardzo nieszczęśliwą. 19-latka, która od kilku lat leczy się na depresję. Była osaczona przez swoją własną rodzinę, przez wymagania, jakie się jej stawiało, przez oczekiwania, co ma myśleć, jaka być, szantażowana przez swojego własnego brata, zdradzana przez swoją najlepszą przyjaciółkę. W tej sytuacji nie trzeba było chcieć jej samobójstwa, ani do niego pomagać, co zarzuca się panu Grabowskiemu, żeby faktycznie do niego doszło. Karolina wykazywała jednoznaczne tendencje samobójcze. Pani psycholog powiedziała, że nie trzeba było podawać jej noża, żeby rzeczywiście popełniła samobójstwo. Wydawać by się mogło, że wśród tych wszystkich osób bliskich Karolinie jej ojciec jest jakąś lepszą postacią. Ale nie. Okazało się, że pan też jest bezwzględny i tylko pieniądze się dla pana liczą. Dlaczego nie sądzi się pana Lesława Tarnowskiego o spowodowanie samobójstwa ojca pana Grabowskiego? I jak pan wszedł w posiadanie tych materiałów, włamując się do domu oskarżonego? Taka jest ta rodzina. Proszę sądu, pana Filipa Grabowskiego też spotkało nieszczęście. Ta trauma podsunęła mu rzeczywiście dość perfidny, jak wyraził się pan prokurator, plan. Ale może dlatego, że jego matki nie było stać na dobrego psychologa, którego z pewnością potrzebował mały chłopiec po tym, jak odnalazł ciało swojego ojca na sznurze. Dlatego, Wysoki Sądzie, ja proszę o łagodny wymiar kary dla pana Filipa Grabowskiego, a te zdjęcia, jeśli sąd pozwoli, ja oddam matce ofiary po to, żeby na nie patrzyła i patrzyła i patrzyła, aż wreszcie pani zrozumie, co tak naprawdę zrobiła pani swojemu dziecku. Dziękuję bardzo.
Noszę tylko wrażenie, że pomyliliśmy swoje role.
Pani mecenas, myślę, że ten gest nie był na miejscu. Bardzo proszę, o co oskarżony wnosi?
O nic.
Ale proszę wstać.
O co pan prosi?
O nic.
Proszę usiąść. Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie.
Proszę wstać, sąd idzie.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy po rozpoznaniu sprawy Filipa Grabowskiego uznaje go za winnego dokonania zarzucanego czynu i wymierza karę 5 lat pozbawienia wolności. Proszę usiąść. Samobójstwo w Polsce nie jest karalne, chociaż narusza normę nakazującą ochronę każdego życia ludzkiego. Karalne jest natomiast namawianie do samobójstwa. Przepis mówi, kto namową lub przez udzielenie pomocy doprowadza człowieka do targnięcia się na własne życie, grozi mu kara od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. Myślę, że ustawodawca, ustanawiając ten przepis, nie przewidział, że można w tak okrutny sposób doprowadzić inną osobę do samobójstwa. Dziewczynę, przed którą było całe życie, która traktowała pana jak ostatnią deskę ratunku, której było w życiu źle, ale chciała sobie życie ułożyć, chciała panu zaufać. Zawiodła rodzina, zawiodła najlepsza przyjaciółka, a w końcu pan obmyślił perfidny plan, jak doprowadzić do tego, żeby sama się zabiła. Niszczyłem ją dzień po dniu. To okrutne słowa. I tak naprawdę w mojej ocenie to, co pan zrobił, jest niedalekie zbrodni zabójstwa, bo pan wiedział, że Karolina cierpi na depresję. Co pan zyskał? 5 lat w zakładzie karnym. Czy warto było? Myślę, że za te 5 lat i tak nie będzie pan miał czystego sumienia. Bo będzie cały czas pan żył myślą o tym, co pan zrobił. I dlaczego ta dziewczyna, która pana kochała, zginęła. To wszystko w tej sprawie. Dziękuję państwu. Zamykam rozprawę.
Już za chwilę kolejna rozprawa.
Dziękuję ci, że przyszłeś.
Przestań, przecież jesteś moim bratem. Kiedy zobaczyłam cię takiego pobitego, to coś we mnie pękło.
Cześć dziewczyny. I jak?
Kochanie, jesteś boska jak zawsze.
No świetnie. Przyprowadziłeś koleżankę. Jak sędzia zobaczy takich z boków, to odwoła rozprawę.
Nie martw się, i tak skończysz w więzieniu.
To was powinni pozamykać! Banda obleśnych pedałów w damskich sukienkach!
Wiesz co, nie mogę tego słuchać. Idę zapalić.
Proszę wstać, sąd idzie. Rozprawę poprowadzi sędzia Anna Maria Wesołowska.
Proszę usiąść. Otwieram rozprawę przed sądem rejonowym. Będzie rozpoznana sprawa Pawła Sajewca. Stawił się oskarżony oraz jego obrońca.
Z wyboru adwokat Andrzej Mękal.
Dziękuję. Pan prokurator.
Paweł Sobczak.
Dziękuję. I stawił się również oskarżyciel posiłkowy, pan Tomasz Tatarkiewicz. Dziękuję. Proszę, aby oskarżony wstał. Nazywa się pan?
Paweł Sajewiec.
Ile pan ma lat?
27.
Zatrudniony jest pan jako trener w klubie fitness.
Tak, zgadza się.
Gdzie pan mieszka?
W Warszawie.
Nie był pan dotychczas karany?
Nie, jak dotąd.
Dziękuję. Proszę usiąść. Otwieram przewód sądowy. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Dziękuję. Oskarżam Pawła Sajewca o to, że o świcie 20 marca 2011 roku w Warszawie dokonał uszkodzenia ciała Tomasza Tatarkiewicza. Oskarżony zaatakował Tomasza Tatarkiewicza przy zamieszkiwanym przez pokrzywdzonego bloku. Zadał mu kilka ciosów pięściami, a kiedy ten przewrócił się, zaczął go kopać. Pokrzywdzony doznał rozcięcia skóry na czole, złamania kości żuchwy, złamania żebra, wstrząśnienia mózgu i licznych zasinień, co skutkowało rozstrojem jego zdrowia na okres powyżej 7 dni. Za popełnione przestępstwo oskarżonemu grozi kara nawet 5 lat pozbawienia wolności. Dziękuję.
Proszę, aby pan wstał. Wysłuchał pan aktu oskarżenia. Czy rozumie pan treść zarzutu?
Zrozumiałem i do niczego się nie przyznaję.
W takim razie pouczam, że przysługuje panu prawo do składania wyjaśnień przed sądem. Ma pan również prawo do milczenia. Jaka jest pana decyzja?
Chciałbym zeznawać.
Proszę powiedzieć, co pan robił w nocy z 19 na 20 marca.
No to byłem z kolegą w klubie, no i dosiadło się do mnie to coś. Wysoki sądzie, proszę mi wierzyć, ja nie miałem pojęcia, że to jest facet.
Ja ci na dzień dobry powiedziałem, kim jestem, a ty postawiłeś mi drinka.
Nie powiedziałeś mi! Ja pierwszy raz byłem w tym klubie i może inni wiedzieli, co on jest za jeden, ale dla mnie on był dziewczyną.
Wysoki sądzie, przekonajmy się, jak to rzeczywiście wyglądało. Wnoszę w tym miejscu o odtworzenie nagrania z klubu, w którym tamtego wieczoru spotkali się obaj panowie. Jest to dowód oznaczony numerem 3.
Bardzo proszę, pani Aniu.
Czekaj, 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 dawaj, dawaj to piwo. Popatrz, co się dzieje naprzeciwko.
Co on odpala z tym transem? Nie wyglądał na pedała, proszę cię, to są jakieś totalne jaja, filmuj to.
Albo się facet schlał i nie wie, że ma faceta na kolanach, albo jest pedałem.
Jezus, nie wiem, ale naprawdę nie wygląda. Jezus, aż po prostu, wiesz co, rzygać mi się chce, jak na to patrzę. Proszę cię, dwaj kolesie, coś okropnego, błagam. Nie, no proszę cię, nie filmuj już tego, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Chyba pani sędzia widziała, w jakim byłem stanie. Nie miałem pojęcia, co się ze mną dzieje.
Podobało ci się, przyznaj się.
Ale nie jestem pedałem!
Homoseksualistą proszę oskarżonego.
<clears throat> Tak.
Co działo się dalej?
No to tak, no to w końcu wyszliśmy razem z klubu i pojechaliśmy do niego. I ja w samochodzie cały czas myślałem, że to jest dziewczyna. No i wtedy pod bramą jego domu, jak zaczęliśmy, całowaliśmy się, to ja go dotykałem i wtedy zorientowałem się, że to facet. No i uciekłem.
Czyżby? A jak pan wytłumaczy obecność śladów krwi pokrzywdzonego na pańskim ubraniu?
Bo, wysoki sądzie, ja go uderzyłem na do widzenia z otwartej. Ale należało mu się za to, co mi zrobił. Mnie, no normalnemu facetowi, no. No i wtedy no, poleciało mu trochę krwi z nosa, bo to jest cienias po prostu. No i ja wtedy wziąłem go za te szmaty i powiedziałem mu, że ma się nigdy więcej do mnie nie zbliżać. I pewnie właśnie wtedy pobrudziłem się krwią.
No dobrze, co działo się dalej?
No to tak, no to dalej zadzwoniłem po kolegę i przyjechał po mnie samochodem i rozjechaliśmy się do domów. Wysoki sądzie, to tak, że gdyby nie policja, gdyby nie aresztowania, to ta cała sprawa w barze nie byłaby taka głośna. A tak, przez jednego drinka z tym przebierańcem zrobili ze mnie jakiegoś zwyrodnialca. No, ciekawe, jakby pani sędzia się czuła, oglądając w internecie takie świństwa na swój temat.
Proszę oskarżonego, nie mam tak bogatej wyobraźni.
Ja bardzo przepraszam, Wysoki Sądzie, ale oskarżony mówi o tym fotomontażu, który znajduje się na stronie internetowej klubu Fitness, w którym pracuje. To jest dowód oznaczony numerem 4. Wnosiłbym, aby sąd go teraz odtworzył.
Bardzo proszę, pani Aniu.
I widzi pani sędzia, przez co ja teraz przechodzę? No ja stracę pracę i wszystko stracę.
Czy to wszystko?
No wszystko, no.
Czy są pytania jeszcze do oskarżonego?
Więcej nie mam. Dziękuję bardzo.
Panie prokuratorze?
Dziękuję, nie mam pytań do oskarżonego.
Pouczam, że przysługuje panu prawo do zadawania pytań świadkom. Teraz dziękuję, proszę usiąść. Pana oskarżyciela poproszę do barierki. Pan Tomasz Tatarkiewicz, lat 24, zamieszkały w Warszawie.
Tak, zgadza się.
Z oskarżonym nie jest pan spokrewniony ani spowinowacony?
Nie, poznaliśmy się tamtej nocy w Cyjanku.
Pouczam o obowiązku mówienia prawdy. Proszę nam opowiedzieć o wydarzeniach z nocy z 19 na 20 marca.
Wysoki sądzie, tamtej nocy bawiłyśmy się z koleżankami w Cyjanidę. Ja nie szukam seksu, szukam miłości. Nie jestem prostytutką. Co z